Co zrobić w sytuacji, jeżeli część została wykonana z użyciem nieodpowiedniego szablonu? Jak widać we właściwościach tutaj tej części nie ma żadnych wpisów. Wybieram nową część, używając w tym momencie prawidłowego szablonu i wstawiam poprzednią część do tej części, wybierając w ustawieniach w opcji połącz przerwij połączenie z oryginalną częścią. Efektem będzie zmapowanie operacji tak, jakby były wykonane one w tej nowej części. Wystarczy usunąć folder i operacje będą widoczne. Sprawdzam w plik właściwości i tutaj znajdują się już właściwości dostosowane, które zostały przeniesione z nowego szablonu części. Są to te właściwości, które teraz w szablonie można podejrzeć. W nieco inny sposób można postąpić w przypadku złożeń. Jeżeli złożenie zostało wykonane na szablonie nieprawidłowym, tutaj w tym szablonie nie ma żadnych wpisów we właściwościach, można z takiego złożenia utworzyć nowe złożenie, wybierając odpowiedni szablon oczywiście. W tym momencie to złożenie źródłowe jest tutaj wyświetlane jako podzłożenie. Właściwości zostały przeniesione z nowego szablonu, co widać. Wystarczy pod prawym klawiszem, klikając na podzłożenie, wybrać opcję Rozłóż podzespół. I w zasadzie drzewo wygląda dokładnie tak samo jak w złożeniu źródłowym, a jest wykonane na nowym szablonie.